Witam w następnym filmiku. Dzisiaj jeszcze przedstawimy Wam, jak ćwiczyć wspólnie techniki z nożem. Można to ćwiczyć w ten sposób. Wcześniej pokazywałem techniki, jak wykorzystywać nóż. Teraz ćwicząc w parach, jeden zadaje cios, odbieramy i ja zadaję cios. Jest blok, odebranie i robimy ćwiczenie na zmianę. Aż do pełnej tam sobie prędkości. Można coraz szybciej. I następna technika, na przykład brzuch. Następna technika z boku na przykład. I teraz y, technika polegająca na raz tak, raz tak, raz tak. Jak ktoś, jak ktoś tam y, uważa. Najpierw próbujemy na przykład tak, odebranie broni może być z wytrąceniem, zadanie ciosu, może być, że kończymy na wytrąceniu noża, nie musi być koniecznie, że, musi, że muszę go przechwytywać. Na brzuch uderzenie i teraz na przykład sobie zadaję taki cios. Jak chcę, kolejność mogę zmieniać. Także trenować można na różne techniki, aż dojdziemy do perfekcji, że w każdej różnej sytuacji potrafimy różnie zablokować. Dziękuję, zapraszam na następny filmik.